Dziś prawdziwy spektakl. Mamy nadzieję, że żadna z ekip nie... Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Przy mikrofonach jak zwykle meldują się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś oglądamy spotkanie w najbliższej sercu Lidze Świata, bo naszej, mecz Ekstraklasy. Puszcza kontra Widzew Łódź.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Widzew traci piłkę. Zobaczymy, bo Puszcza coraz bliżej bramki.
Can the owner of the red hatchback blocking the emergency exit please return to your vehicle immediately? Thank you.
Wybijają piłkę poza boisko. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Uwaga, będą prowadzić! Byłem pewny, że padnie tutaj bramka, ale nic z tego, mamy pudło.
Nadal zero do zera, choć okazja była fest. Cóż, muszą próbować dalej.
Strata Widzewa. Na pewno był faul, ale czy na czerwoną kartkę? Zobaczmy. Niekiedy czerwone kartki budzą kontrowersje, ale tutaj sprawa jest oczywista. Nie można tak grać w obronie. Nieprzepisowe przerwanie akcji.
Otóż to, z tego musiałaby być bramka. Takie faule zabijają piękno gry i są niebezpieczne.
Jest uderzenie, ale ten strzał dla bramkarza na tym poziomie to bułka z masłem. Spokojna interwencja. Mateusz Cholewiak. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Mija teraz bez kłopotu. Wślizg w szesnastce, ale arbiter pokazuje, by grać dalej. I teraz wrzut z autu dla Widzewa.
Uwaga, bomba z daleka! Wow, wow, wow! Ależ huknął z daleka, ten młotek w nodze! Co za bramka!
Realizator zapoznaje nas teraz z tym, jak ta bramka wyglądała z różnych ujęć. Z każdego zresztą wygląda dobrze. Cieszy się wyraźnie szkoleniowiec. Ten gol oznacza, że mecz układa się zgodnie z planem. Na pewno jednak nie chce, by na tym poprzestali.
No to mamy jeden do zera. Ależ łatwo teraz minął. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Nic z tego, piłka jest w rękach bramkarza. Odzyskana piłka, dobre zachowanie. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Przerwa w tym meczu już za nami. Puszcza rozpoczyna grę w drugiej połowie. Świetne teraz prostopadłe dogranie. I teraz próbuje szczęścia. Gol! Ależ piękna bramka! Z takiego dystansu, siła, precyzja. No coś wspaniałego!
Na powtórce dokładnie zobaczymy, jak dobrze wymierzone było to prostopadłe podanie. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Abramowicz. Wejście bez faulu. Piłka odzyskana.
Może coś być z tego podania. Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. Strata. Widzew próbuje ataku boczną strefą boiska. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Wybijają piłkę poza boisko. No cóż, to było złe podanie po prostu. Uwaga, górna piłka, dobrze pomyślane. No, takim strzałem to go nie pokona. Dobrze go teraz znalazł. I teraz z dystansu. Próba. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga. Aut bramkowy, a pachniało tu przez chwilę golem. No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik. dziesięć minut do końca tego meczu. Teraz może być groźnie. I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Abramowicz. Korzyść dla zespołu z Niepołomic. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Potężnie teraz huknął. No, gdyby piłka poleciała kilkanaście centymetrów niżej, byłby gol.
Trochę miał pecha, czasem odbije się od poprzeczki i wpadnie, a czasem sami państwo widzieli.
Zmiana gotowa. Zaraz na murawie zamelduje się zawodnik z ławki.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Wejście po piłkę na piątkę z plusem. Mamy końcowy gwizdek, ale mamy też gwizdek.